Dziewiętnastoletnia Ewelina Borowska niedawno rozpoczęła studia. Dziewczyna dostała od swojej przyjaciółki na urodziny zdrapkę i okazało się, że wygrała dwadzieścia tysięcy złotych.
Jest!
Co się stało?
Przelali mi pieniądze ze zdrapki.
Nareszcie, to co, świętujemy dziś? Limuzyna, kluby, drinki?
Nigdy nie miałam tyle pieniędzy na koncie, nie chciałabym wszystkiego od razu wydać.
No ale chyba w jeden wieczór możesz zaszaleć.
No jasne, ale nie dziś, bo muszę się uczyć do kolokwium.
A, prymuska.
Przestań, odbijemy to sobie jutro w Rabenie.
Już się nie mogę doczekać. Dobra, kochanie, to ja lecę. Pa.
Pa.
To ty?
Słucham? Pani mnie chyba z kimś pomyliła.
Nawet nie wiesz, jak się cieszę, że wreszcie cię widzę z bliska.
Że co?
Wcześniej obserwowałam cię tylko z daleka, albo w barze siadałam w kącie. Patrzyłam, jak bawisz się ze znajomymi.
To jest jakiś stalking?
Córeczko!
Słucham?
Przepraszam, nie chciałam cię przestraszyć, powinnam zacząć jakoś delikatniej.
Kobieto, o czym ty mówisz?
Jestem twoją matką. Mam na imię Laura.
To jakaś pomyłka.
Nie, to nie jest pomyłka, udowodnię ci to. Masz znamię na brzuchu w kształcie serca, prawda?
Nie chcę tego słuchać.
Pozwól mi wyjaśnić, usiądźmy gdzieś, wszystko ci opowiem.
Nie, nie zbliżaj się do mnie więcej.